Toyota G R Yaris to wyjątkowy samochód w ofercie japońskiego producenta. Stricte sportowy samochód w bardzo kompaktowym rozmiarze i bez większych kompromisów. Właśnie przeszedł facelifting, który nazywany jest przez wielu nową generacją, głównie z uwagi na to, ile technicznych zmian pojawiło się w tym samochodzie. Dziś omówię pokrótce ten samochód, sprawdzimy, jak się nim jeździ, jak wypada wnętrze i co tak naprawdę się w tym aucie zmieniło. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Względem bazowego Yarisa G R Yaris to zupełnie nowy samochód, całkowicie przeprojektowany i niemalże żadna część stylistyczna z zewnątrz nie pasuje ze standardowego modelu. Po faceliftingu auto przeszło odświeżenie, głównie jeśli chodzi o przedni zderzak, który został zmodyfikowany, aby obniżyć koszty eksploatacji. Wersja przed faceliftingiem miała jeden wielki scalony zderzak, a teraz poszczególne elementy tego zderzaka, a więc jak na przykład te obramowania, dolna lotka czy kratka centralna, to wszystko to oddzielne elementy, które jeśli zniszczymy podczas jazdy czy torowej, czy drogowej, będziemy mogli zamówić pojedynczo, a więc nie będzie potrzeby wymiany całego przedniego zderzaka, co jest ogromnym plusem. Również na bokach znajdziemy dodatkowe dwie chłodnice, a ta centralna ma jeszcze dodatkowe oznaczenie G R cztery, co fantastycznie wygląda, gdy spojrzymy na ten samochód z zewnątrz. Również ciekawą nowością są specjalne natryski na główną chłodnicę, aby obniżyć temperaturę podczas bardzo agresywnej jazdy. Jak podaje Toyota, te natryski potrafią obniżyć temperaturę silnika o nawet dwadzieścia pięć stopni. Linia boczna pojazdu podczas faceliftingu czy nowej generacji nie uległa oczywiście żadnym zmianom. Wciąż to sprawdzona, fantastyczna konstrukcja, a więc trzydrzwiowy hatchback w odróżnieniu od klasycznego Yarisa z drzwiami bezramkowymi, dachem ze wzmocnionego włókna węglowego, a tył pojazdu pozostał bez zmian, choć muszę przyznać, że wciąż robi on ogromne wrażenie. Z jednej strony jest to zwykły Yaris, a z drugiej strony z wielkimi nadkolami, poszerzony, ze zwiększonym rozstawem tylnych kół. Prezentuje się to po prostu nieziemsko. Tył pojazdu również przeszedł kilka minimalnych zmian. Pierwszą z nich już możecie dostrzec. Mamy zupełnie nowe tylne światła z listwą ledową, które scalają tylne światła, czego nie znajdziemy w klasycznym modelu. Cała ta listwa to zupełnie nowy element, w którym znajdziemy również światła cofania, dodatkowe światło stopu oraz światło przeciwmgielne. Światło przeciwmgielne i cofania zostało usunięte z tylnego zderzaka, aby zminimalizować uszkodzenia, jeśli będziemy mieli jakąś sytuację drogową, a światło stopu zostało przeniesione z tylnego spoilera jako miły gest dla przyszłych właścicieli tego samochodu, którzy planują zmienić tylny spoiler na bardziej wydajny. Do tej pory w wersji przed faceliftingiem mógł się pojawić problem, co zrobić z dodatkowym światłem stopu i ogólną instalacją tego tylnego światła, gdy będziemy zmieniać spoiler. Teraz nie będziemy mieli już tego problemu i również podoba mi się fakt, że został odmieniony tylny zderzak, w którym między innymi zastosowano dodatkową kratkę, która ma pozwolić sprawniej odprowadzać ciepło z wydechu i również wpłynąć pozytywnie na aerodynamikę tego samochodu. Jak podaje Toyota, właściciele G R Yarisów bardzo często decydowali się na zmianę układu wydechowego i teraz zainstalowanie tej dodatkowej kratki ma pozwolić znacząco lepiej odprowadzać ciepło również z tych wymienionych układów wydechowych, które mogą się charakteryzować nieco inną termiką, co również ma pozytywnie wpłynąć, że nie uszkodzimy dodatkowo tylnego zderzaka poprzez nasze własne modyfikacje. Jak możecie dostrzec, nie znajdziemy również wycieraczki tylnej szyby, co ma spowodować podobno poprawę aerodynamiki i ograniczyć masę. Myślę, że jakieś piętnaście dwadzieścia gramów faktycznie zostało oszczędzone. Jednak dla mnie, jeśli miałbym być właścicielem tego samochodu i korzystał z tego auta również na drogach publicznych, szczególnie w Polsce, gdy mamy warunki bardzo często mocno nieprzyjemne, wolałbym, aby ta tylna wycieraczka jednak została. W bagażniku również kilka minimalnych zmian. Oczywiście nie znajdziemy otwieranej klapy automatycznie i jak widzicie, półka bagażnika to taka lekka cerata zawieszona na specjalny klips, a więc rozwiązanie bardzo nietypowe, a to, co zmieniło się na dobrą sprawę najbardziej w bagażniku G R Yarisa najnowszej odsłony, to rzeczy pod podłogą, a więc tutaj znajdziemy oprócz oczywiście baterii i steropianowego wykończenia dodatkowy zbiornik wody, która jest wykorzystywana do wspomnianego natrysku chłodnicy. Wnętrze Yarisa przeszło gruntowne odświeżenie, które jest pokierowane jak największą praktycznością i użytecznością dla przyszłych klientów, a więc zupełnie nowa deska rozdzielcza, która wygląda jak wyciągnięta z lat dziewięćdziesiątych.
Bardzo mocno przypomina mi ten wyjątkowy kształt deski rozdzielczej starej Toyoty Supry. Tylko tutaj jest to mocno kwadratowe, tam było zaokrąglone. A więc wielka konsola centralna z klasycznym wyświetlaczem dla Toyoty, który bez problemu można wymienić i również w tym miejscu możemy zamontować dodatkowe przełączniki. Wielkie dwa przyciski, a więc światło awaryjne oraz włącznik silnika. Pod ekranem nawiewy od klimatyzacji, również panel od klimatyzacji, który jest fizyczny, co jest ogromnym plusem w tego typu samochodzie, i dodatkowe przyciski do codziennej jazdy w mieście, a więc podgrzewanie foteli, podgrzewanie kierownicy, port U S B typu C w tunelu środkowym, również dodatkowy ukryty jest w tym miejscu. Mamy również gniazdko dwanaście woltów, a także przełączniki od trybu jazdy oraz wyłącznik kontroli trakcji. W tym miejscu może być również specjalny włącznik międzygazów, jednak to dotyczy wersji z manualną skrzynią biegów. Tunel środkowy minimalny, wciąż mamy fizyczny hamulec ręczny, dwa miejsca na napoje oraz dodatkową skrytkę z tyłu. Kierownica bez większych zmian, wciąż naprawdę fantastyczna. Jednak nowością jest wyświetlacz za kierownicą, który ma dość wyjątkową również skórkę. Jednak jest to coś zupełnie innego względem wersji przed faceliftingiem. Mamy tutaj wszystkie najważniejsze informacje, a więc temperatury po lewej stronie, ogromny obrotomierz, prędkościomierz centralnie i również w tym prostokącie mamy aktualne przełożenie, a po prawej stronie widzimy cały czas, jakie jest aktualne przełożenie i wykorzystanie napędu. Na dole dodatkowe informacje, jaki mamy aktualnie tryb jazdy oraz ustawienie systemu G R cztery. Drzwi również inne niż w Yarisie, nie znajdziemy tutaj między innymi regulacji lusterek, która powędrowała na dolny panel deski rozdzielczej i tutaj również mamy specjalny przycisk do aktywacji właśnie tego wspomnianego przeze mnie już dwukrotnie natrysku na centralną chłodnicę. Dodatkowo, gdy go włączymy, to będzie on włączony przez cały czas, dopóki go nie wyłączymy, więc możemy bardzo sprawnie ten samochód schłodzić i auto nie ingeruje w nasze decyzje, co jest bardzo na plus. Fotele bardzo wyjątkowe, wydaje mi się, że są dokładnie takie same jak w wersji przed faceliftingiem, jednak istotna zmiana, teraz są one dwadzieścia pięć milimetrów niżej, a więc również osoby wyższe mogą doświadczać lepszych wrażeń zza kierownicy i nowością jest również lusterko, które powędrowało natomiast jeszcze wyżej, dzięki czemu z założenia mamy mieć lepszą widoczność, choć z drugiej strony z uwagi na to, że ono jest tak wysoko, osoby wyższe mogą mieć problemy z widocznością przez tylną szybę, choć na dobrą sprawę to jest samochód bardziej nastawiony na sportową, torową jazdę i to, jak on się sprawdza w mieście, jest po prostu drugorzędne. Jednak oczywiście G R Yaris to samochód czteroosobowy z drugim rzędem siedzeń, a więc sprawdźmy tradycyjnie, jak wypada drugi rząd siedzeń. Aby się tam dostać, to jest nie lada wyzywanie. Fotel składamy poprzez pociągnięcie dźwigni od oparcia, a następnie ręcznie musimy go odsunąć. I teraz, wsiadając do środka, No da się to powiedzmy jakoś rozsądnie zrobić, ale abyście mieli lepszy widok, ja powinienem wcisnąć się za fotel pasażera, tak jakbym siedział bezpośrednio za sobą. No i powiem tak, na nogi jestem bardzo mocno już wciśnięty w fotel, a więc osoba metr osiemdziesiąt pięć nie ma szans, aby komfortowo tutaj podróżowała. Również na głowę się kompletnie nie mieszczę, a we wnętrzu oczywiście nie znajdziemy jakichkolwiek praktycznych rozwiązań oprócz izofiksów, które są obowiązkowe, więc brak nawiewu, brak portów U S B i nawet brak jakichkolwiek rączek. Użyteczność drugiego rzędu siedzeń Toyoty G R Yaris jest na bardzo niskim poziomie. Małe dzieci w fotelikach jeszcze w porządku, nastolatkowie myślę, że już średnio, choć gdy będą bardzo chciały się z nami przejechać, no to oczywiście się zmieszczą. Jednak całościowo użyteczność drugiego rzędu siedzeń jest po prostu niewielka. Przechodząc do danych technicznych odświeżonej Toyoty G R Yaris, to auto wciąż ma dokładnie ten sam silnik jeden sześć turbo doładowany i zaledwie trzycylindrowy. Jednak przeszedł on szereg modyfikacji łącznie z wymianą tłoków, układu dolotowego, układu wylotowego. Wszystko przeszło gruntowne modyfikacje i teraz samochód generuje dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych i trzysta dziewięćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, co nie jest znaczącą różnicą względem poprzednika. Jednak biorąc pod uwagę, że ten samochód waży mniej niż tysiąc trzysta kilogramów, to różnica jest naprawdę odczuwalna. Czas od zera do setki skrócił się do pięciu i dwóch dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę, co oznacza, że Toyota G R Yaris jest najszybszą Toyotą aktualnie na rynku. Oczywiście tradycyjnie sprawdzimy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej, mamy wiele trybów jazdy, a więc na początek włączmy się w tryb sportowy. Już mamy nieco inną skórkę za kierownicą z obrotomierzem na górze. Teraz przełączmy się również w tryb torowy układu G R cztery, a następnie wyłączmy systemy bezpieczeństwa i kontrolę trakcji. I to, co podoba mi się w tym samochodzie, to nie trzeba tego przycisku trzymać. Wystarczy go raz kliknąć i to wszystko już jest zdezaktywowane. W odróżnieniu od między innymi Toyoty G R osiemdziesiąt sześć, a natomiast G R Yaris klikamy, wszystko jest wyłączone, dużo szybsze i sprawniejsze rozwiązanie. Skrzynia automatyczna, ośmiostopniowa, zupełnie nowa konstrukcja Toyoty. Działa ona rewelacyjnie, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Jednak teraz sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Gaz podłogę, podtrzymanie obrotów. Ho, ho, ho. Auto przyspiesza po prostu nieziemsko i również udźwiękowienie tego samochodu, biorąc pod uwagę, że mamy trzy cylindry, jest naprawdę fantastyczne. Nie mamy tutaj żadnego dodatkowego podbicia dźwięku z głośników. Cały dźwięk dochodzi z układu wydechowego i auto Prowadzi się po prostu fantastycznie. Podbicie obrotów podczas redukcji. Jedyne, co przeszkadza mi w tym samochodzie, to gdy nie wymusimy na tym aucie niższego biegu i automatycznie wyższych obrotów, tak auto nie za każdym razem dobrze dostosuje obroty do aktualnej sytuacji drogowej slash torowej. Choć o jeździe torowej nie wolno mi Wam dzisiaj nic mówić, choć przyznaję, samochód podczas jazdy na drogach niepublicznych jest naprawdę rewelacyjny. To jest słowo, które wręcz nie odzwierciedla, jak dobrze jeździ się tym samochodem. Jednak teraz, na naszej standardowej, krętej drodze, <laughs> auto jest wręcz nieziemskie. To, jak ono trzyma się drogi, jak sprawnie reaguje na przyspieszenie, to coś po prostu genialnego. Zawieszenie zostało mocno usztywnione, a więc jazda po naszych standardowych nierównościach no nie jest to naj... <laughs> najmilsze doznanie, jednak nie o to chodzi w tym samochodzie. Przełączmy się już w tryb normalny, włączmy już wszystkie systemy bezpieczeństwa. I muszę przyznać, że to jest samochód bardzo wyjątkowy. Aktualna zmiana facelifting, druga generacja, jak kto woli w kwestii tego samochodu, całkowicie odmieniła, jak jeździ się tym samochodem. Auto jest bardziej nastawione na torową, sportową, szybką jazdę, a skrzynia biegów automatyczna, która zadebiutowała w tym modelu, jest po prostu rewelacyjna. Jest to najlepsza skrzynia biegów, jaką skonstruowała Toyota i warto właśnie zaznaczyć, to jest konstrukcja autorska Toyoty. Coś po prostu rewelacyjnego. Auto sprawdza się na co dzień bardzo dobrze, jednak pokazuje zupełnie nową twarz, gdy wyłączymy mu systemy bezpieczeństwa, włączymy go w tryb torowy i zabierzemy go na track day, czy po prostu na przejażdżkę po krętych drogach. Auto jest rewelacyjne. Gdy mówimy o jeździe bardzo sportowej, wyczynowej, ciężko nazwać to rajdową jazdą, choć w sumie Toyota wprowadziła szereg zmian podwozia, by również ten samochód sprawdzał się lepiej na drogach nieutwardzonych, bo jakby nie patrzeć, ma tryb gravel, więc w teorii powinien się sprawdzać, choć wersja przed faceliftingiem, czy pierwsza generacja, nie do końca się dobrze sprawdzała. Do kabiny docierało wiele nieprzyjemnych dźwięków z podwozia, a ono samo również mogło ulec lekkim uszkodzeniom, gdy jeździliśmy na drogach nieutwardzonych. I muszę przyznać, że jazda tym samochodem na co dzień w cyklu mieszanym, miejskim, to nie jest zbyt komfortowa jazda, nie jest to najlepsza, nie jest to najprzyjemniejsza jazda. To jest samochód, który Teraz w nowej wersji gorzej sprawdza się w mieście. Jest dużo sztywniejszy. Wygłuszenie również odnoszę wrażenie, że jest gorsze teraz w wersji po faceliftingu i również spalanie tego samochodu nie jest rewelacyjne. Według producenta około dziewięć litrów na każde sto kilometrów. Realia pokazują bardziej wartości na poziomie jedenastu do jedenastu i pół litra na każde sto kilometrów, oczywiście w zależności od ciężkości naszej stopy. Jednak ciężko jest tym samochodem wręcz uzyskać wyniki poniżej dziesięciu litrów, bo zachęca ono. Naprawdę fantastycznie jeździ się tym samochodem i aż szkoda jest nim nie jeździć dużo bardziej agresywnie, dużo bardziej sportowo. Problemem tej skrzyni biegów jest również fakt, że działa ona tak sprawnie, a układ napędowy jest tak wyjątkowo wydajny, że bardzo szybko możemy przekroczyć sto czterdzieści kilometrów na autostradzie i ocknąć się jadąc sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, zupełnie tego nie odczuwając, bo głośność w kabinie przy stu czterdziestu i przy stu dziewięćdziesięciu jest praktycznie dokładnie taka sama. Więc jest to samochód, który z jednej strony jest dość niebezpieczny do codziennej jazdy, ponieważ możemy się za bardzo zanurzyć w przyjemność prowadzenia. Gdy zabieramy ten samochód na tor, gdy się nim bawimy, sprawdza się po prostu rewelacyjnie. Myślę, że można śmiało powiedzieć, że jest to najlepszy tego typu samochód na rynku. Nie jest on natomiast tani. Teraz wersja odświeżona kosztuje dwieście dwadzieścia osiem tysięcy złotych, a więc znacząco drożej niż wersja oryginalna. I oczywiście mówimy o cenniku dwa tysiące dwudziestego piątego. Dopłata do skrzyni automatycznej to jedenaście tysięcy złotych, choć w zależności od waszych potrzeb i waszych planów związanych z tym samochodem, ja osobiście poleciłbym tę skrzynię biegów, gdyż jest ona po prostu rewelacyjna. A jeśli planujemy jeździć tym samochodem również w mieście i chcielibyśmy mieć te podgrzewane fotele, mieć czujniki parkowania, mieć podgrzewaną kierownicę i ten zestaw audio J B L ośmiogłośnikowy, który jest dość przeciętny, kolejne osiemnaście tysięcy złotych należy dopłacić, by samochód był nieco bardziej cywilizowany. Choć myślę, że niewielu klientów się faktycznie skusi na tę opcję, gdyż auto jest stworzone głównie do jazdy torowej i zdecydowanie nie jest to dobry wybór, jeśli G R Yaris miałby być jedynym waszym samochodem w garażu. Jest to auto bardziej jako drugie, trzecie, jako zabawka. To nie jest samochód dla każdego, to nie jest również samochód uniwersalny. Jest to auto wyjątkowe, sportowe, torowe, które daje ogromną frajdę i można powiedzieć wręcz, że jest nieco niebezpieczne. Szczególnie dla osób, które są niedoświadczone i wyłączą wszystkie systemy bezpieczeństwa w tym aucie.
Moc może nie jest duża, jednak z uwagi na niewielką masę tego auta i fantastycznie responsywny układ napędowy, auto przyspiesza jak złe, prowadzi się fantastycznie, ma tendencję przy bardzo ostrej jeździe do uciekania tyłu, więc również należy o tym pamiętać. Jednak jeśli jesteście poważnie zainteresowani zakupem tego samochodu, to z czystym sumieniem jestem w stanie go polecić. Auto jest po prostu rewelacyjne i sam osobiście chętnie widziałbym go w swoim garażu jako zabawkę, jako auto na tor. I myślę, że ten materiał nie jest do końca pełny. Tym samochodem niestety nie wolno mi zaprezentować Wam, co auto potrafi na torze. Jednak jednym z punktów na przyszły dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie zaprezentowanie Wam, co to auto potrafi i obiecuję Wam, że zabierzemy ten samochód na tor wyścigowy i pokażę Wam, co to auto potrafi. Dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat odświeżonej Toyoty G R Yaris w sekcji komentarzy poniżej i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć!